Widzowie, dzisiaj znów Smog Games 23. A wczoraj zarobiłem 100 milionów, bo trafił mi się Casillas taki jeden. Wam pokażę właśnie. Kto mi się trafił wczoraj. Nie wiem, jak on był warty tyle kasy. Ten Casillas. I on teraz jest... I rynek dostał szoku strasznego po tym, bo można kupować 96 karty i coś jeszcze wam pokażę. I Gullita na pewno kupujemy w kolejnym odcinku albo... No możliwe, że w kolejnym, bo on kosztuje tak malutko. Strasznie to jest. Beckham kosztuje z 10, no mówiłem. I nie, Nesta się trzyma jeszcze. A Mullera trafiłem. <laughs> I Ronaldinho też, dlatego zarąbiście się bawię. No fajnie Mullera trafić z paczki, bo mam go tu. Fajnie się bawimy. A teraz, dzisiaj trzeba przetestować sobie dwie ikony. Bo zrobiłem Sancheza i Alonso. Dlatego ich musimy przetestować. A tych trzech nie będziemy testować, bo może będziemy testować, zobaczymy. A to w innych na pewno filmach. Teraz musimy ich przetestować. No to skład na pewno puścimy Sancheza tutaj i Mullera na pewno musimy też przetestować, ale najpierw Sanchez. Może strzeli gola, może nie. Zobaczymy. Trafia nam się średni przeciwnik. I słabiutki, bym powiedział. A my popatrzmy, czy Sanchez strzeli gola. No, słaby przeciwnik, a my nie umiemy trafić gola. Sanchez. No, Sanchez tu nie strzelił gola, no nieładnie go. Tu nam się trochę już trafił lepszy przeciwnik, ale do zrobienia. Dobra, dawaj. Niech Sanchez teraz pokaże, że umie grać. Nie! Co wy robicie? Jak ja to przegram, to się wkurzę. O, Sanchez strzelił swojego gola. Pięknie. Na wagę zwycięstwa. Zwycięstwa. Bardzo dobrze. Bardzo znakomicie. Sanchez. Teraz trzeba tego Mullera przetestować. Ja czuję, że on będzie najlepszy na tym boisku. Ale pewnie tak nie będzie. Trafi nam się, o kurde, dobry przeciwnik. To będzie sprawdzian dla naszego zespołu. Czy damy sobie radę? Pewnie nie. To też Polak. To wygra.
Fartem mu się udało. Jako murzyn trafił. Dobra, kurde. Jo! Japończyk. Dobra. No Milek musi coś pokazać. To tak słabo trochę. Beckham. Wszyscy trafiają, tylko nie Muller. Ja pierdzielę, to jest bardzo nieładnie. O, Gullita mają, którego ja sobie kupię. Tylko szkoda, że Pepe nie można dać na pomocnika. Da się na pomocnika, ale nie na lewe skrzydło. Nie, na prawe, sorry. To jest najgorsze, no dlaczego? No, gdzie jest ten Muller? Muller śpi, dobra. To jest ostatni przeciwnik. Ciekawe, czy będziemy więcej goli strzelać, jak damy Alonso. Zobaczymy. Przegrywamy. Strzeliłby coś ten Muller, a nie. Dobra, Hidzim. Nie nadaje się. Ja zostawię go, bo i tak jest dobra, tu tamtego i Alonso trzeba czwórkę wrzucić. Zobaczymy. Czy będziemy więcej goli strzelać. Zobaczymy. O kurde, tutaj. Nie, no powinniśmy sobie poradzić. Tutaj akurat. Tu powinniśmy sobie poradzić. I tak w ogóle oglądamy. Ale lecimy. To chyba dobrze. Alonso się chyba sprawdza. <laughs> Dobrze. No dobrze, bo rozwaliliśmy przeciwnika. Bardzo fajnie. Ale teraz normalnie. Alonso na ławę. I ten Zidane. Dobra. Jeszcze chcę sobie przetestować. Kogo tu jeszcze przetestować? Mullera przetestowałem. O, Gullit jeszcze jest ten. Zanettiego by chciałem. No ej, mogę mu SP dawać. Ja mu daję SP. Zanetti to może być kozak.
Zanetti. Dobra, testujemy wszystkie toty ikon. Tu nie tyle. Iniestę mam w składzie. Sanchez jest już przetestowany. Zanetti będzie. Tego Van der Sara by sobie przetestowałem. Będzie puszczał pole. Jeszcze dwie ikony musimy przetestować. Tego Pirlo by przetestowałem. Nie testowałem go, a miałem w zespole go. Fajnie. No to najpierw Zanetti niech pójdzie, bo nie czuję, że on będzie kozakiem. Dobra. Miejmy nadzieję, że będzie kozakiem. To wygląda dobrze, nie, to nie chcę oglądać. Dlatego też mam Mbappé, ale nie wiem, jak to pójdzie na boisku. O kurde, Zanetti chyba dobrze podał. Nie, Jezu, jak taki skład nas robi. To jest niepojęte. Ten Zanetti jest słaby, wychodzi z tego. Jaki skład nas głupi robi. Następna. Gulita 93 miejsca, ale będzie 94, bo jest tani. Zostaw. No tu nie, no sobie tu nie poradzili. To dobra, tutaj. To dobry mecz zagraliśmy. Co? Nie chcę. Dobra, nie zagrałem. Nawet moje dwie ikony do przetestowania. Dobra, to nie chcę oglądać. Będzie zero bramek ani nic. Ronaldo. O kurde. Zmieścili. Dobra. Teraz idziemy Pirlo przetestować. Zanetti okej gra nawet. Pirlo. Sędziowo Van der Sara od razu tam. Wrzućmy i grajmy. Dwa mecze dzisiaj zagramy. No. Dobra. To jest nie samego filmik. A że obrońca ma więcej bramek niż pomocnicy? Ja muszę to sprawdzić w sumie zaraz. Czy Nesta ma więcej bramek niż pomocnika mojego. Będzie beka trochę. No to było do spisowe. Dobra, no to się nie. O kurde, panie.
Dlaczego? Co tam? No to Van się nie nadaje. Po prostu. To Zidane. Tutaj normalnie się nadajemy. Teraz inaczej. Dobra. No mogę to sprawdzić. Mieszka ma więcej. Ile ma bramek? 6. Dużo. Dużo meczy do rozegrania. 6. Ile ma Kevin De Bruyne? 25, dobra. Mbappé nic nie ma, bo nie mamy gdzie go zmieścić. Haaland ile ma, to mi ciekawe. Dobrze, no nawet. A ten tu Ronaldinho, gdzie jest Ronaldo? Ronaldo. O, no lepszy. Oj, Van Dijk. A, bo nie tym Van Dijkiem gram, tym chyba. Mecze rozegrane, 0 goli, Jezu, Panie, 0. Ile Ronaldinho? 13? Malutko. Malutko sobie wydaje. A Yashin? <laughs> Gol, o, gole stracone 30, o Jezu. O kurde, mój bramkarz słaby. Beckham. Schmeichel. Gol, oj, już 72. Dużo tym Schmeichelem gram. Ile ten Schmeichel? Milion. A ten? Milion czy co? Poszedł do góry. Ale ten jest drogi. Eusebio. No dobra, nie był drogi. On kosztował 3 miliony. Gullit w lepszej wersji będzie kupowany oczywiście. Nie może mu dać. Dobra, damy mu SP i będzie grał na SP. Czasami. Messiego mamy tu. 10 milionów wart. Jakby go sprzedali, idealnie by był. Dobra. To chyba wszystko. Sprawdzić sobie tutaj. Charlotte na pewno dobry. Ile? 10. No to sobie na pewno zrobię to Future Stars potem. To wszystko. Naura.